W Age of Empires. Ogólnie to nie będziemy dzisiaj grać, tylko będziemy mówić o moim kanale Marbo. A więc tak, chciałbym tutaj, ogólnie będę nagrywać może gry typu Age of Empires, Euro Truck Simulator 2, może jakieś inne gierki, nie? Lecz na razie czekam, żeby do lapka dodać nowe RAM. Będzie to 8 GB RAMu Kingston. Na razie nie mam co oczekiwać. Dopiero może jutro się dowiem, kiedy to będzie. Będę mógł nagrywać filmiki w lepszej jakości i tak dalej. Ponieważ na razie mój laptop nie sprawia takich wymagań, żeby można było cokolwiek nagrać takiego lepszego. Lecz jak już będę mieć to 8 GB RAMu, to potem może jakiś nowy dysk twardy. <clears throat> Mam w tej chwili 1000 GB dysku twardego, lecz jest to dysk HDD. Jak wszyscy ogarniają te dyski, to możemy wiedzieć, iż nie jest to najlepszy dysk twardy, najlepszy dysk to jest SSD. Więc nie wiem, jak to będzie dokładnie. Lecz mogę wam powiedzieć, iż niedługo na kanale będą pojawiać się coraz to więcej odcinków, coraz to może lepsze gry. Nie wiem, jak to będzie. Może nagram sobie parę wersji H1. Nie wiem, nie wiem. Lecz myślę, że to może być dla was bardzo ciekawa gierka. Age of Empires też dzieli się na kampanię, tak? Nagrywać kampanię z Age of Empires. <clears throat> Cóż, będę jeszcze może... Ogólnie mam Age of Empires 3 wszystkie wersje, Complete Collection, więc mam nadzieję, że się wam spodoba ta seria i dodatkowo Euro Truck Simulator. Będę go czasami nagrywać, bo nie wszyscy lubią, jak ktoś jeździ godzinę i tak dalej i ciągle gada, nie? To też może być nudne. Do Euro Truck jeszcze co możliwe, że nie mam... Znaczy jeszcze co najgorsze, nie? Nie mam dodatkowo kierownicy, co może być najgorszą rzeczą, jaka może być. W Euro Truck powinno się grać na kierownicy i dlatego bardzo dużo jest stłuczek i tak dalej. Kierownicy jest o wiele lepiej, jak się jeździ samochodem, jest o wiele lepiej w realu niż tutaj, jak się jeździ w Euro Truckie. To jest oczywiście jasne, bo to jest w ogóle inna specyfika gry, a realnego życia. Więc mam nadzieję, że się wam to spodoba. No, na razie nie mam co mówić, więc no, powiem wam tak. Wrzucam ten odcinek, obejrzcie go sobie.
Ten, kto będzie chciał mnie oglądać, mam nadzieję, że ktoś w ogóle będzie chciał mnie oglądać, niech mnie subskrybuje, na pewno odcinki będę wrzucać. Na pewno to na razie będą takie odcinki słabsze w 30 FPS-ach, lecz jeżeli ten RAM dojdzie mi jak najszybciej, to spróbuję nagrać coś naprawdę super, nie? Żeby wam się podobało i zarówno mi, nie? Nie chcę, żeby gry się w jakikolwiek sposób zacinały, więc będę próbować obrabiać te filmiki, wrzucać je na taki czas, jaki ja będę mówić oczywiście na YouTubie, nie? Mówcie mi w komentarzach, co byście chcieli obejrzeć. Ja spróbuję wam powiedzieć, czy to się uda, czy nie. No, to się okaże w najbliższym czasie. Więc na razie was żegnam. Może jeszcze wrzucę coś z Age of Empires, bo na razie jesteśmy w menu gry. Więc żegnam was, cześć. Życzę wam szczęścia, Marbo.